Dzisiaj już się pewnie domyślacie po tych rzeczach, co tu mogę nacisnąć, że gramy w Plants versus. Brainrot. Już jestem po evencie, sorry, że nie nagrałem odcinka z eventu, ale no ciężko było. Mamy Starfruta, admin zrespił. To jest mega szef. Tylko że jakby był jakiś gold, jakiś większy, to był dopiero szef, ale tak to nie jest. Mamy wielkiego karniworusa. O, to, to jest w ogóle Sigma jakaś, nie? Tu jest mango. Wylewelowane na dziesiąty poziom maksymalny. Złote. I jeszcze ma chyba z pięć kilo, które daje dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy dipsa, co jest dużo. Przynajmniej mi się tak wydaje. Piszcie tu dużo komentarzy, czy wam się podoba, czy nie, bo ja naprawdę nie wiem, czy wam się podoba, czy nagrywać z tego, czy może nagrać, nie wiem, z jakiejś nowej gry, w którą jeszcze nie grałem. Albo na przykład teraz zauważyłem, że dużo osób gra Find a Brainrot. Jest taka gra o szukaniu brainrotów. No i nie wiem, może z tego nagram odcinek. Więc piszcie, pisz, piszcie, piszcie. Ja będę czytał, odpisywał, coś tam sobie porozmawiamy, no i no. Będzie super. Najlepsza ścieżka daje trzysta tysięcy. No, przez to mango, które ma trzysta tysięcy dipsa prawie. Ale żaden sekrecik nie leci. A, i w ogóle odblokowałem ten biom. Desert. Ale to ja już mam maksymalne odrodzenie, dlatego że dodali dwa nowe rebirthy. No a ja miałem Lemiauzio. Sobie zrobiłem, no to sobie zrobiłem na szybko rebirtha. No i tak, teraz jest. Zrobiłem dwadzieścia siedem, no i pół miliona można powiedzieć. Tutaj się mega mocne sekreciki udało zdobyć na evenciku. Na przykład ten sześć siedem, którego nie musiałem kosiarką rozwalać. Miał cztery miliony życia, tego sam pokonałem. pięćset tysięcy. No i tak wyglądają moje brainroty. Mój najgorszy no już jest lepszy niż ostatnio. Daje sto dwadzieścia tysięcy. Piszcie, czy chcecie jakieś brainroty, będę rozdawał za darmo, na przykład jakieś sześć siedem. Ale to takie słabe sześć siedem. Ja tu mam jakieś te Wojtek Trade. Yy. Ja się boję, że on mnie skamuje, ale... O, no, dobra, okej. No nie, okej. No, okej.
Za co? Za tego dziwnego... Za Starfalla. Nie, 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 chcę mnie oszukać. Nie, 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 ja to wiem, ja to wiem. Sprawdzę jeszcze. Ej, dobra, jednak on jest mocny. Ale on ma dużego grape'a. Ile? O ja. trzysta tysięcy szrumbino. To może jednak ten Starfall to nie jest jego najlepszy. Co to jest jego najlepsze? Milion. No pogrzało ich coś? No aha. Dobra. Chłopiec sto razy lepszy niż ja. Dobra, nie mam pytań. Co to jest? Jak ludzie są, są tak dobrzy? Kurczę, no mogą się wymienić, ale... On jest kamuje sto procent. Piszcie, piszcie, ja tak jak już mówiłem, piszcie, piszcie, czy chcecie jakieś brainroty. No, dam, dam. Y, Takie poniżej stu dwudziestu tysięcy to mogę dawać. Skąd on ma? Y, dobra, okej. Dobra, za tego, to ja wiem, że on jest kamuje, ale trudno. Raz się żyje. Y, no, dawaj mi pierwszy. No ty mi dawaj pierwszy. No ty mi dajesz pierwszy. You first. No, no, no. No, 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 you. On mi tego nie da sto procent. To jest niemożliwe. Trade yes or no. Mm. Yes. Czekaj. Pols... Polska? Bo Witek to polskie imię chyba. Nie wiem, czy on jest z innego kraju. Czy co?
Ej, gdzie jest? O, dobra. Tak, a poza tym król pisze przez U zamknięte. Ale mi się nie chciało pisać. U, U zamknięte. Ok. No kurczę. No daj pierwszy. Daj pierwszy. No błagam. Jaka wielka dynia! A ile dipsa? No błagam, zgódź się. Proszę. O kurczę, trzydzieści siedem tysięcy. Mocne. O, dobra, dobra. To na trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Mm. Czekaj, ja go dodam do znajomych.
O, dobra. Ajaj, no. To chcesz czy nie? Nie. Jednak nie. Kurczę no. Poopowiadałem, co miałem opowiedzieć. Tak wygląda moje konto w Plancie. No i co? Ja się z wami żegnam i nara.